No witajcie, właśnie widzicie starą śliwę i będę, zobaczcie, ona ma tutaj takie grzyby, tak? Ja będę to starał się Wam pokazać, jak takie coś zlikwidować, jak to usunąć, jak to odpowiednio zdezynfekować i weryfikować, aby taką śliwę ratować. Jeżeli macie takie ambicje, to ratować, nie chcecie jej wymienić, bo na przykład dobrze rodzi i tak dalej. Także ja Wam to w tej chwili dzisiaj wszystko pokażę. Po usunięciu grzyba z zainfekowanego drzewa owocowego należy dokładnie oczyścić martwą tkankę, a następnie zabezpieczyć ranę odpowiednim preparatem takim jak pasta ogrodnicza lub środek na bazie miedzi. Pamiętajmy, aby używane narzędzia były zdezynfekowane, co zapobiegnie rozprzestrzenianiu się grzyba. Przystępujemy teraz do usunięcia kolejnego grzyba. Przy użyciu piły ręcznej odcinamy porażoną korę wraz z grzybem, aby odsłonić pień i zweryfikować, czy infekcja nie objęła jego wnętrza.
No słuchajcie, jeżeli chodzi o to drzewo, to diagnoza jest bardzo, słuchajcie, optymistyczna. Zobaczcie. Tutaj widać, że jest troszeczkę tylko zniszczone. Jeżeli tutaj zabezpieczę, damy, na przykład zabezpieczymy to miedzianem, prawdopodobnie to dalej nie będzie postępować. Będziemy tą dziurę tutaj obserwować, tak? Tutaj, słuchajcie, specjalnie dokopałem się głębiej, aby sprawdzić, czy tutaj ten grzyb, który tutaj był, nie wszedł głębiej. Czy tutaj w ogóle do pnia głównego drzewa się w ogóle nie dostało. Był uszkodzony tylko tutaj kora, tak? Natomiast tu w środku nie ma nic. Także słuchajcie, optymistyczna wiadomość, jeżeli chodzi o tą śliwę. Ona nigdy nie była zabezpieczana jakimiś chemicznymi środkami. Także ja to postaram się, słuchajcie, popryskać tą całą śliwę miedzianym po raz pierwszy. Tutaj troszeczkę zrobię jakąś taką pastę z tego miedzianu. No i słuchajcie, to tyle. Myślę, że teraz w tej chwili nie muszę wam już pokazywać, jak to będę wykonywał, bo po prostu diagnoza, weryfikacja przebiegła moim zdaniem bardzo pomyślnie. Myślę, że będę tą śliwę ratował przez kolejne lata i będziemy pokazywać, jak ona owocuje latem. Także słuchajcie, poczekajcie jeszcze. Tutaj jeszcze, o, wyciąłem. Też taki grzyb był. I tutaj też jest ładnie, tak? Tutaj też jest ładnie. Nic nie ma. Ona miała jeszcze gdzieś grzyba. Już nie pamiętam. A tu wyciąłem po prostu, bo tutaj też był taki mały. To po prostu jeszcze muszę tutaj przyciąć. O, tutaj troszeczkę przyhaczyłem, to nie szkodzi. No i także słuchajcie, optymistycznie, jeżeli chodzi dla tej śliwy, jest rokowanie. Także słuchajcie, to tyle, myślę, na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodoba. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.